Cześć, jesteśmy dzisiaj w Paszkówce. Za mną widzisz moje dwa domki, które wybudowała firma budowlana, czyli tym razem nie w modelu rent to rent, nie w modelu podnajmu, tylko moja własność i to jest właśnie najfajniejsze w tym biznesie, że można to mieszać, możesz wynajmować w podnajmie, zarabiać na tym pieniądze, a jednocześnie w pewnym momencie powiedzieć: ok, teraz buduję albo kupuję coś swojego. Także to jest, można powiedzieć, taka zdrowa mieszkan-, mieszanka, trochę tego, trochę tego i to daje największą elastyczność i powiem Ci, te domki tutaj to dla mnie są po prostu sztos, bo po pierwsze styl skandynawski, prosty, ale mega przytulny, niebieskie elewacje, biały płotek, od razu masz powiedzmy taki klimat wakacyjnego domku, masz ciszę, spokój, totalny reset od wszystkiego i na zewnątrz też jest, jak widzisz, sporo miejsca. Dzieciaki mogą się bawić, można odpocząć na leżaku, można rozpalić gryla i właśnie o to chodzi, żeby gość, który przyjeżdżał, od razu czuł ten luz i mógł się oderwać od całego stresu. Planowany też jest właśnie trzeci domek na tej działce, na samym dole. Realizacja będzie na następny rok i teraz zobacz, to nie są tylko koszty i powiedzmy inwestycja, to są miejsca, które realnie działają. Te domki um, świetnie chodzą w najmie krótkoterminowym, a przy tym projekcie wyciągam około dwadzieścia pięć procent zwrotu z inwestycji. Dla mnie to jest przykład, jak fajnie można właśnie ten biznes ustawić, także chodź, pokażę Ci teraz, jak to wygląda w środku. Więc jesteśmy tutaj przed naszym drugim domkiem Manialand w Paszkówce, tak jak już mówiłem, niebieska elewacja, mamy tutaj białą werandę, taki skandynawski po prostu styl. Tu jest nasz pierwszy domek. Tutaj właśnie z tej strony nasz drugi, gdzie aktualnie teraz na działce stoimy. Mamy tutaj dla gości właśnie miejsce takie do grillowania i tak jak już mówiłem, za płotem będzie na następny rok kolejny domek. Zobaczymy, jak to w środku wygląda. Więc mamy tutaj znowu naszą skrzynkę na klucze w standardzie. Przygotowaliśmy dla gości koce, jakby wieczorami było zimno. Tak w środku nasz domek wygląda. Jak już widzicie, dużo drewna, trochę zieleni. Fajnie, że właśnie te belki są na wierzchu. Fajny po prostu jest klimat przez to. Mamy tutaj znowu nowoczesną, w pełni wyposażoną kuchnię. Mamy ekspres do kawy dla gości, mamy kapsułki. Tutaj jest znowu nasz tea-box, który już może znacie, z herbatą. Mamy sól, pieprz w standardzie, lodówka jest. Przechodzimy do łazienki. Tu jest nasza łazienka. Mamy wystarczająco papieru toaletowego. Następni goście będą na trzy dni. Powinno wystarczyć. Tutaj mamy różne kosmetyczne rzeczy w standardzie. Mamy szampon do włosów, mamy mydło. Wszystko jest na miejscu. Idziemy na górę.
Na górze czekają na nas dwie sypialnie, jedno podwójne łóżko i mamy w sumie trzy pojedyncze. Tutaj widzicie roletę zamykaną na klucze. Była tutaj po prostu taka wnęka. Chcieliśmy jak najlepiej to wykorzystać i mamy tutaj pomieszczenie dla naszych sprzątaczek, żeby po wyjeździe nie musiały za każdym razem jeździć do magazynu i brać tam powiedzmy pościel, ręcznik i wszystko, co na sprzątanie potrzebują. Także tu jest specjalnie dla nich zrobione i też zamykane na klucz. To jest nasza sypialnia na trzy osoby. Mamy tutaj podwójne łóżko, tak jak widzisz. Mamy znowu w standardzie naszą platformę drewnianą robioną przez naszego stolarza. Mamy pojedyncze łóżko i mamy nad łóżkiem okno, także wieczorem gwiazdy, rano słoneczko. Myślę, że bardzo romantyczne. I wchodzimy pod koniec do naszej drugiej sypialni. Dwa pojedyncze łóżka, jak widzisz. Znowu mamy w standardzie trzy poduszki dla komfortu po prostu naszych gości. I tutaj zrobiliśmy w tym pokoju też bardzo tanio, bez dużych wydatków. Łóżko po prostu na paletach, które nas kosztowały nic. Także mam nadzieję, że Ci się ten tour, ten spacer podobał. Widzimy się w następnym odcinku. Wszystkiego dobrego i pozdrawiam.